To ty mogłeś ze mną biec.
No nie no, bo tam był piła motorowa i mołotow, czyli coś, co wygrywa większość map dla nas, tak?
Nie.
Molotowem przecież przeszliśmy całą mapę.
To ja się healuję.
Ja właściwie też, no po co ma to zostać jedna apteczka?
Bawimy się z Digla.
Z Diglem będziesz?
To jęczysz. Da się zmniejszyć celownik tu? Jak w się?
Nie. Celownik jest do każdej broni oddzielnie przystosowany i jest tak, żeby każdy miał porówno.
Można?
Chodź, Omen, chodź, nie zeskakuj na dół, nie zeskakuj na dół, bo tutaj zawsze jest...
Ten Dig trochę za duży ma.
Są bronie z tiera dwójki. Jest moja snajperka. Jest maczeta, Omen, chcesz maczetę, czy ty masz maczetę? Właściwie ja sobie maczetę, weź sobie toporek, jak chcesz.
Ja mam Digla. Nie, ja się bawię Diglem teraz.
Digla chyba jest najlepszym z bronią do strzelania.
Jeszcze raz.
Deagle jest najlepszą bronią do strzelania.
Okej. Nie. Help jakiś.
Gdzie jest ten jockey?
No na mnie!
No nie, ja go nie widziałem, znaczy widziałem po prostu jak uciekał, nie, z tobą.
No to gdzie jest, no? Widziałem, jak uciekał, ale gdzie jest, no?
No bo gdzie dokładnie jest teraz?
Weź. Nie no, nadal na mnie był.
On biegał solomem, no Omen, o co ci chodzi?
Zabiję.
O, pff. Dobry gang, nie?
Tak.
Omen, chodź, plisy sobie weź. No, gdzie jest Zoe? Nie otwieraj! Dobra, to ja sobie wezmę te plisy.
No, weź to zniszcz.
Dobra, Hunter się akurat zajarał. Ja też, ale trudno.
Gdzie jestem? Chyba nic nie ma.
No wchodź tam!
Tam nic nie ma.
Tam zombiak stał w Jest tutaj pilsy są kolejne. Time bomb, o, bierzemy time bomba.
Gdzie jest time bomb?
No tutaj. Na szafce.
Gdzie?
Na szafce.
Ej, banan, chodź tu.
Moment. Po co? Co chcesz?
Nie, nic tam nie ma. Fuck, nie mogę przejść. Aha, tu nie da się przejść. No fuck! Zostawcie mnie, zombie.
Gdzie ty jesteś? Na dole?
Właśnie jestem w dupie.
Nie mogę wyjść stąd.
Smoker.
O, wyszedłem, dobra. Gdzie ty jesteś?
Smokera na plecach zbijam.
Jestem na górze.
Dobra.
Chodź do nas.
Zaraz tam do was wejdę.
Mam ammo zapalające.
To jeszcze nie. A no bo, dobra, właściwie tak do was dojdę.
Tutaj pokażę ci, gdzie jestem.
Mam tego. Kanister z benzyną. Rzucam na pociąg, bo choć idziemy pociągami, nie?
Gdzie ty jesteś? Ale cofnij się.
Już idę.
Tu banan.
No wiem, ja tu schodami do was mogę wejść.
Tam w tym pomieszczeniu masz. Tank.
Wiem. Nie masz molotowa. Z której strony on biegnie?
Pociągami. Prawy pociąg jest chyba. No, na górze.
Na dole się zajarało. Dobra, jara się.
Pamy.
I tu wejście może, lamus. Mam eksplodujące pociski, dobra, to on padnie w chwilę, bo to zadaje dwa razy więcej obrażeń. Patrz, jednemu z maczety. Jeb. O!
To chyba on ci walnął.
Chyba mi oddał. <laughs> Chyba, wiesz co, wlecz się apteczką.
No, chodź.
Okej! Jest Peter. Dobra, zabiłeś. Tam jest snajperkę, Omen, bierzesz piłę motorową, czy ja mam wziąć?
Je, ty. Ja z Diglem się bawię, mówiłem już. Chodź tu górą ze mną. Chodź tu na górę.
Ja nie wiem, jak wejść. O, tu jest drabinka, dobra.
Idziemy.
Wypiła jest taka, że sobie cały ekran mnie zasłania, nie? No, ale będę ze snajperką w takim razie póki co.
Time bomb drugi.
Ja mam tego, wymiociny.
Bierz time bomba. No bo to czekaj, ja tu rzucę i wezmę.
Wymiociny są lepsze tak dla mnie.
Dobra, idziemy tam. Gdzie ty jesteś? Hunter, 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 hunter. O.
Ja jestem na pociągu i was osłaniam cały czas. Zabrałem ponad połowę zombie.
Dobra, chodź.
Kałach.
Ja tak chodzę ze snajperką.
Ja też. Właściwie to z Diglem.
Czuję się jak w CS-ie, nie? Tylko szkoda, że ja mam autolamę zamiast tego. Normalnej snajperki. Wolałbym sobie z AWP pochodzić, człowieku. No taki je, penetrować trzech zombiaków za jednym razem. Ten charger jest nieśmiertelny.
Charger.
Nie. A nie padł. Ale charger ma jaja, stanął na pociągu, nie? I...
Wyzwał cię na pojedynek.
Co, chciał moje piły motorowe skosztować?
Nie bał się.
Pomóżcie! Tu trochę ich nie otoczyło. A dasz pilsy? Dzięki. O, safe house. Czy właśnie zmarnowałem pilsy, bo nie wiedziałem, że to jest safe house. Dobra, pół biedy. Zamykam.